Siema, z tej strony Hogaty, dzisiaj gra ze mną Foorman.
No siema.
A to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w War Thunder. Dla przypomnienia powiem, że jeżeli ktoś chce się zarejestrować do gry z mojego linku referencyjnego, może to uczynić korzystając z linku podanego w opisie pod filmem. Okej ludzie, od ostatniego odcinka był wprowadzony nowy patch, który lepiej jak jeżeli nie graliście, to zostawcie sobie na ściąganie na noc, bo prędkość pobierania tutaj z tego War Thunderowskiego downloadera jest tak daremna, że to czasem kilka bajtów nawet szło.
Oszałamiająca.
Więc no dokładnie, jak było 20 mega, mi się ściągało 15 minut chyba patcha.
A to jeszcze przy dobrych obrotach, kurczę.
A tam jeszcze 4, a tam jeszcze 4 giga było, nie, czy tam 2 giga.
No, dobre serwery mają. 4 i 2.
4, no. Więc ja wam radzę sobie to ogarnąć. Ponoć zmienili te badania, lepsze są teraz, jakoś łatwiej się tutaj bada. Zmienili mi na przykład u Rusków samolociki, bo jak miałem wcześniej badać i 185, trzeciotierowy myśliwiec, to teraz muszę wybadać jeszcze Ishaka nowego, bo podzielili, zrobili kilka Ishaków. Tu macie dwa Ishaki na pierwszym tierze i jeden na drugim. Więc <clears throat> no, trochę dziwnie zrobili.
I zawsze pod górkę.
I zawsze pod górkę. I nie wiem, czy był Ła piątotierowy wcześniej, bo specjalnie szedłem w Miga i w Jaka, żeby mieć piąte tiery, a tu widzę Ła piątotierowy, to jeszcze w Ła sobie pójdę niedługo. Ale okej, dzisiaj zagramy sobie Amerykańcami. Tu jak widzieliście, jak obserwujecie mojego fanpage'a na Facebooku, to widzieliście fajny mecz miałem przed chwilą Japońcami. No i dobra, wystartujemy. <clears throat> Jak nie... Co? Kto tu nie jest gotowy?
Jak nie gotowy?
No.
Przecież jestem gotowy, przecież to wszystko widać.
Ogólnie ludzie, jeżeli chcielibyście, to jeżeli by się wbiło jakoś 200 łapek na War Thunderze, to myślę, że byłbym skłonny zagrać bitwę historyczną, którą po prostu nie chcę grać, ale no, jakbyście mnie jakoś przekupili tak tutaj, <laughs> he.
Siła przymusu.
<laughs> Siła przekonania, nie? Jakbyście jednak podziałali, to myślę, że dałbym radę, a tak to mi się nie chce.
<laughs> Dobra, ja już się wczytałem.
<clears throat> Ja też jestem na 4,5 tysiąca metrów. Szkoda, że nie respi mnie tak jakiem 9T. Tylko muszę lecieć do góry.
A tam można się wspiąć od razu. Okej, kurde, ten Kitty Hawk mój ma bomby. To niedobrze.
No.
Jest cięższy. A, ty za mną.
No.
Okej, dobra, widzę cię.
Ja za tobą?
No, a nie, ty za mną, tak. <laughs>
Ja na 4,5 jestem, więc czy za tobą to jest takie względna opinia, nie?
O fuck. Nie, dobra, nie lecę do ciebie, bo stracę w ogóle na prędkości. No fajnie, fajnie, że jest mgła. Znaczy...
Z dwiema bombami to no trochę słabo. W sumie na Kitty Hawku chyba też zamontowałem głupio bomby.
Dwie ma, trzy bomby, w tym dwie małe, jedna kino!
Aha.
Jeszcze atomówka może to.
Ej, fajnie jakby to były, kurde.
No to moim Avengerem mógłbym spuszczać je normalnie. Tak, wii, jeps, jeps. Wii, i wszystkie samoloty! Jeps na mapie, 15 fragów i 15 i 14.
Jak ten Moab, kurde, w Call of Duty Modern Warfare 3 bodajże. Tam taki był kill tak, że chyba po 25 killach się zdobywało, to można było atomówkę pierdyknąć.
Dobra, czekaj, gdzie ja mam atakować w ogóle? Co tu zaatakować? Tu są jakieś bunkry czy coś, chyba tak polecę, żeby spuścić bomby.
Nie ma. Ale jakiegoś Spitfire'a gonię. I zaraz tam lecę, żeby cię pilnować troszeczkę, żeby tam cię nie skubały.
Spokojnie, ja mam wszystko pod kontrolą.
Oj, pięknie poszedł Spitfire. Ale chyba, kurde, zrobili ogień jeszcze bardziej OP.
Czekaj.
Jak się zajara, to już nie ma przebacz.
Ciekawe, zrzuciłem 4 bomby z 3000 metrów. Ciekawe, czy w ogóle <clears throat> kogoś trafię.
Jak wciśniesz klawisz U albo coś, to możesz obserwować, jak bomba leci.
U?
Czekaj, U, teraz zobacz.
LOL, widzę. What? What? Jest! Zniszczone raz dwa. <laughs> Lekki bunkier i działo przeciwlotnicze zniszczone.
Kurde, szkoda, że bunkrów nie można rozwalać z tego, z karabinków normalnych.
Ten już ma 2 fragi.
Już, ale tak jakoś wychodzi. Kitty Hawkiem. Te dodali oznaczenia, że w Plutonie jednym jesteśmy.
I są asysty. W końcu.
W końcu będzie można pokazać, że nie jestem taki zły, że mam dużo asyst, team player roku.
Pokazuję asysty. 4-0-0. Ostatnio z Flotarem grałem, to miał dwie bitwy pod rząd, nie? Asysty 0-0-0.
0, 0, 0.
<laughs> To znaczy śmierci asysty 0-0-0. <laughs> Nie zapominajmy o umieraniu.
O, Ishak, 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 Ishak.
Zabiłeś?
Tak, seria zastrzeleń razy 3. To chyba mój dzień jest normalnie.
Mój człowiek.
Nie, tak by the way, Kitty Hawk dobrym samolotem jest.
Uuu.
Nie doceniałem. Dobra, widzę cię, lecę w twoją stronę.
<clears throat> Ja się zajmuję tutaj niszczeniem ich bunkierków, że tak powiem.
Bunkiery. Też bym mógł zniszczyć. Ze dwa. Nie.
Uuu. Jeps. Ej, co ja zniszczyłem tylko? Jak działo przed...
Działo to... No, dobra.
Jak lekki bunkier nie dostał? Jakim cudem?
Fuck.
Dobra, 45 sekund.
Fuck, mam plecy z dwóch stron. Nie, to nie są plecy. To czoło.
Masz plecy z dwóch stron, gratuluję klaty.
No dzięki, dzięki. Nie no, w sumie cieszę się, że mam dwie pary pleców niż miałbym mieć cycki.
<laughs>
<laughs> O, łagier.
Bobis. Dobra. Lekki bunkier, czekaj na mnie, zaraz cię rozpierdzielę.
Jeżeli pap...
Czyli papon, fermesumła, no do dis, no do ma.
Rowerze samochodnym, dobra.
<laughs> Ja to dziś oglądałem.
<laughs> Ja nie rapuję, bo umiem.
Bo umiem.
O kurde! Skończyło mi się paliwo.
Piwo to twoje paliwo?
Ty, walnę w czołg! A, dobra. Ty, zniszczyłem samolot, nie żyjąc. Okej. Samolot spłonął.
Jest, dobra, zniszczony bunkierek.
Dobra, bo spłonę, muszę się wydostać. Wezmę też bombowca. Którego tylko. Tamten...
O fuck! <laughs> Boże, wiedziałem, że tak będzie, ale mi się nie chciało tym lecieć już.
A co zrobiłem?
<clears throat> Spuściłem dwie bomby na działa przeciwlotnicze, no i jeszcze się zniżyłem, żeby drugie działo przeciwlotnicze zestrzelić i oderwało mi skrzydło bombą. <laughs> Tak, trochę.
Ja normalnie... Pure luck. No.
To było za Hiroshimę, kurde.
<laughs> Za Hiroshimę.
Kitty Hawki, dwie bomby.
A w sumie to my, kurde, gramy Amerykańcami, więc to nasza sprawka.
No mówię, za Hiroshimę.
<laughs> Ej, dobra, lecę kiną. Ona ma działka fajne, to strzelają w górę chyba. Nie, w dół też, sorry.
Chciałbyś w górę strzelać. Chciałbyś.
Działka, które strzelają.
Działka, które strzelają w górę.
Ej, fajnie, że dodali AC-130, to normalnie pompa była.
Same. Aaaa!
Trouble, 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 yeah.
Samolot zniszczony, Kitty Hawk.
A widzę P40 też.
No.
Śmigasz.
Tylko tu jest jakoś tak więcej przeciwników niż mnie.
<laughs> No troszeczkę.
<laughs> Więcej niż jeden.
<laughs> Lama. <laughs> Kurde.
Dobra, drugi zniszczony. Jeszcze jeden został. Nie, jeszcze dwóch! No nie, no skąd oni tu lecą?
Czekaj, może z bomby ich trafię.
Halo!
Alo, chora.
Pomocy! Nie! <laughs> A, straciłem najgorszą część samolotu. Lotki.
O.
Lotki, jak akurat nie leciałem w dół. <laughs> To się już nie podniosłem. Ej, no sorry, wleciałem na czterech jednym Kitty Hawkiem. A dwóch zdążyłem zabić.
Dostaniesz medal Virtuti Militari normalnie.
Tak.
<laughs> Za bohaterską służbę.
Albo nie. Jak smutno. Gdyby nie te lotki. Ale lotki.
Ale lotki.
Ale lotki. Gdzie ty lecisz w ogóle? Widzę cię.
Czekaj, bo ja bombowcem.
Widzę.
Ja nie widzę.
Wellington, o!
Widzę bombę w tym chmurze.
Czekaj, Wellington to coś ryba była taka jak w Hell's Kitchen, nie?
Co? <laughs> Pierwsze słyszę. Ryba Wellington.
Nie, to jak oni tam na rybę mówili? Czy coś ryba albo jakieś danie?
Nie, nie wiem, nie oglądałem Hell's Kitchen.
<clears throat> Gordon. Kurde, Gordon Ramsay.
Przyznam się, bez bicia.
A teraz jest Hell's Kitchen, ale polskie z tym, z Modestem Amaro, który był w Master? Nie, w Top Chefie.
A Mar to jest ten Francuz? Nie, bo to co inna w ogóle chyba ta.
Nie, Polak. Polak jako jedyny ma gwiazdkę Michelin. <laughs> Gwiazdka tego, ludzika.
Myślę, <laughs>
<laughs> Z opon.
Otyłość trzeciego stopnia. Jezu, włączyłem silnik.
Spal się!
Ty nie wciskaj F, jakbyś tak kiedyś miał.
Ui, F.
Puściło. Znaczy I, sorry, I.
Czemu I?
Bo ci silnik wyłączy.
Aha. Nacisnąłem F w ogóle.
<laughs> A czy
Dostałem tylko asystę, rozumiesz? Podpaliłem ziomka, wszystko, on już spadał. Nie, dwóch kolesi siadło, zaczęło strzelać w sumie do martwego kolesia i nie dostałem fraga.
ten WOT.
Wot. Koleś we mnie wleciał.
O, ktoś się podpalił, widziałem.
No.
Fuck, znowu wyłączyłem silnik.
Ja go zniszczyłem, a on zdążył zabić mnie, wlatując we mnie.
O je, je, je.
Ojej, wleciał we mnie ten drań.
Zaraz go czasnę łopatko.
<laughs> Łopatko, łopatko.
<laughs> Nie wiem, co to miało znaczyć, ale...
<laughs> Ale trzaśniesz go łopatką, okej.
<laughs> Nawet czasnę go łopatką.
Okej, to normalnie trzeba się bać. Czemu ty jesteś tak jakoś przyziemnie lecisz?
A, mówię ci. A bo mi się skończyły bomby i stwierdziłem, że żyć nie umierać.
Pieprzyć konsekwencje.
YOLO!
Pieprzyć konsekwencje! Pożyje się tylko raz.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dobra, lecę najlepszym hołkiem.
O!
P36G hołkiem.
Kitty Hawkiem. Hawki są najlepsze. Ja zabiłem mu pilota!
Co ten Hurricane w ogóle od ciebie chciał?
No nie wiem, chciał się popisać, że patrzcie, jestem Hurricane, zabiję większego. <laughs>
Ej, no co chcesz? Ja ostatnio Hurricane'em, tylko to trzeba umieć, nie? Zniszczyłem dwa większe, więc...
Na Hurricane dwójka czy trójka?
<clears throat> Dwójką.
A, dwójka to...
Dwójka i 6 rakiet. <laughs>
A, ja nigdy rakiet nie używałem. Fuck, silnik mi padł.
Słabo. Słabo. Nie używałeś rakiet? Co ty? Żal mi cię.
Nie, bo nie kupowałem. <laughs> Znaczy może raz użyłem i tak stwierdziłem, że są niecelne. A takie
To trzeba umieć celować.
ogólnie fajnie chyba zrobili, bo jak nie masz jednego silnika, to cię bardziej znosi niż normalnie. Jednostki naziemne, tak się właśnie zniszczy. Kurde, mam bomby.
Asysta?
Mam bomby, bombami nie mogę trafiać. Trafiać, a kurde, niszczę z działka. A tylko oczywiście takie jakieś papiery, ale zawsze.
Jak zwykle największe papiery niszczysz. Dostanę fraga. Już hołkiem frag.
Prawda. Ej, po lewej P400. Ktoś o nie zwala.
Ładuję KM-y.
Iszaki, Jezu, Iszaki, no chodź tu, chodź tu.
<laughs>
<laughs> Fuck, nie mam skrętności. Moja skrętność, skrętność.
Nie mam skrętności. Dobre.
Skrętność psków, Iszek.
Myślisz, że dlaczego ja A20G nie gram? Bo jak zobaczyłem, jak to się rusza, Taka kina to nie, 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 dzięki.
Jak mu w czekoladzie.
Ej, gdzie ty lecisz?
Rozpuszczonej. Ja nie wiem, gdzie ja lecę, nie mam skrętności. Moja skrętność wynosi 0. Ej, czemu nie strzelasz? Chciałbym się spytać.
<laughs> O Boże! Ten koleś A20G prawie we mnie wleciał.
No widzę. Fuck, fuck.
Jak down? Jaki down?
Bo ja chciałem się trochę postrzelać, poszczylać.
<laughs> Czemu?
Nie wiem.
Nie chciałeś już nim grać. Czemu ty Aira Kobrami w ogóle nie zagrałeś, człowieku, w tym becie?
Ej, nie wiem, bo ja zawsze papiery na dzień dobry obstawiam. Ej, czemu typek leci na wyłączonym silniku? Może nie może. Może nie może. A może może, tylko że udaje, że nie może.
No może lubi.
Ty, w ogóle mogę tymi swoimi działkami strzelać do przodu. Ty, dobra. Fuck, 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 lecę w chmury. Znaczy nie w chmury, właśnie w drugą stronę.
<laughs> W ziemię.
Mayday, mayday! Pilot to down.
Pilot down. Dobra.
Down, ej, ja sam się. Miód malina, no super.
Miód malina. Ty, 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 ty.
Szymon, smyrąg, szmarąg, kurde.
<laughs> Smorąg.
A smorąg, no.
<laughs> Miód malina. Ty, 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 ty.
Przypomina.
Ej, no nie ma do kogo <laughs> strzelać, jaki smutek. Patrz, ilu u nich przeciwników zostało.
Nie, już teraz więcej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięciu jakoś.
U mnie 13.
Ale ich nie ma. Nie, dziewięciu. Bo nie licz tych, bo Buford i ktoś tam jeszcze i Gladiator, oni nie grają już.
Aha.
Widzisz, że ludek leci. Jak stracił 5 samolotów, to...
Fuck. Ale nie, no jak są na ten... Jak wciśniesz tabulator, to ci tacy niedoświadczeni.
No tak, ale mają ludka. Tam ci wyszli z gry już całkowicie, a ci oglądają jeszcze. O to chodzi.
Nie, ja widzę sam... Aha, nie, ja widzę, aha, dobra, dwóch malutka. Sorry, sorry.
Koleś mnie podpalił.
A teraz się zemszczę, <laughs> dobiję cię.
<laughs> On się rozpadł też. Nie! O!
Jezus! O Jezus!
Do wody! Do wody! Do wody!
Do wody. Co się stało?
Trafiłem!
Co się stało? Ja nie wiem.
Gracz nagrodzony za zabicie. Jeszcze został mi Buffalo. Najlepszy myśliwiec marynarki wojennej. Naval Fighter.
A widzisz, tak to jest, jak się strzela w swoich. Swoi się mszczą.
A co, ty się zemściłeś? Nawet nie widziałem, że ty do mnie strzeliłeś? Kiedy?
Widzisz, to ja cię <laughs> zestrzeliłem.
No nie.
No tak, raczej...
Przecież ja już byłem zestrzelony, jak się paliłem.
Aha, a chyba...
<laughs> Lama.
Chciałem być fajny.
No, nie pykło. Dlatego ja skręciłem, ja jeszcze mogłem skręcać, ale było już, że za 10 sekund i tak się spali, nie?
A teraz... O.
Więc...
Widziałem właśnie, że w dół leciałeś, mówię, a!
No, ale w dół poleciałem, bo chciałem się ugasić.
Mam główkę.
Dobra.
Wymyśliłeś nowy samolot, samolot podwodny, kurde.
Tyryryryry, lecę do góry nogami. Woo! Bez trzymanki.
Bez trzymanki.
<laughs>
Ja, zniszczyłem Spitfire'a!
Spitfire.
A Wogl!
Beaufighter.
Große Donnerstag!
Jojo, natürlich, jo.
O, Volkswagen, gut Auto, ja.
Schneller, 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 Kinder machen.
<laughs> Ja. Nie, z Niemką nigdy.
Chodź może na tego odrzutowego jakiegoś. No, co się z nim strzelasz?
Ryzen, o to jest ten.
No, to coś...
Ja nie.
<laughs> Reason. To taka gra.
Baby she's on fire.
<laughs>
Taka bardzo Piranha Bytes. Pirania.
Pajrania.
Nie mam przecieki. No fuck, samolot doszczętnie spłonął.
Zdupił ci go.
Zrobił ze mnie Żyda.
Zabiłem go.
No właśnie widzę, za asystę.
Nie! Nie! Nie chcę w niego wlecieć, nie. <laughs> Jaki down!
Tak bardzo. Fuks.
Jakiś Spitfire mi uszkodził ogień. Ogon.
<laughs>
Ogień mi uszkodził!
Otworzyć ogień.
Jak ja będę teraz dobrym Prometeuszem?
Prometeusz się skończył. <laughs> Buforda widzę.
Teraz jest Hogaty.
O, takie nawrócenie. Nawrócenie. Jest normalnie najpiękniejsze. Kurde. No.
Nawróć się w kościele, bezbożniku.
W jakim kościele chyba latającego potwora spaghetti? Jestem przykładnym katolikiem. Chodzę do kościoła 2 razy w roku.
<laughs> O, zniszczyłem kolejnego! Buffalo, Boże. Najmniejszy samolocik.
No szynkę zniszczyłeś, czy tam sztejki? A takie do... Co to jest za dziewczyna? Fuck, druga
Co tu lata? Toriu. O Boże.
asysta, no dzięki. Nasza baza została zaatakowana, straciliśmy trochę punktów. Smutne.
Oni tracą trochę samolotów za to.
No ale zanim oni stracą trochę samolotów, to my stracimy wszystkie punkty.
<laughs> Asysta, naprawdę. To ja go biłem.
Niemożność! Nie może być.
Niemożność.
A ja mam kobrę z tymi, ze skrzydełkami. Fajnie.
Wow, to dobry mutant. Myślałem, że Ekans albo Arbok.
W końcu Air Cobra.
He, he, he.
<laughs> Taki żarcik. Tylko szkoda, że nie ma takiego tego kołnierzyka kobrowskiego.
Ty, tam jeszcze są działa przeciwlotnicze, o co chodzi? A, to ich lotnisko. Ej, bo my to przegrywamy. Oni nie mają już samolotów, ale to my przegrywamy. Spoko.
Nie, bo zadzwonili po Czosnka. Czosnek rozłożył ręce i...
I został samolotem.
Wygrywają!
Ten Hurricane mnie goni? Nie. Dobra, to lecę do nich na bazę.
Sixer? Zniknął mi... A nie, jest, dobra, jest.
Czemu oni mają dwa samoloty u nich na bazie? O, jeden się rozbił właśnie. Ha. I U4, no, bombowiec.
Genius! Ale tak patrzę, kurde, samolocik kilometr ode mnie.
Co on tam robi? On się naprawia, on się naprawia, lecę do niego.
Daje...
Lecę do niego, kogoś tam no... Nie! <laughs>
Dobra. Działko przeciwlotnicze.
Zniszczyło.
Tyle wygrać. A ci już wszystkie twoje samoloty?
Tak.
<laughs> Okej.
Działo mi zniszczyło.
<laughs> Okay. Jak to możliwe?
Stary, bo jedyna moja część uszkodzona to był ogon. I ten ogon dostał i nagle spadłem.
Normalnie.
O nie, słabo, słabo. Trouble, trouble, trouble.
Fuck. Jezus. Tyłem. Goat Simulator. Ogólnie to jest na grać apatych.
<laughs> Ej, weź leć do nich na bazę. Zemścij się.
Daj, żebym się strącił sam.
Patrzę na ciebie.
IU4.
Niszcz ich.
Jo, patrz jak przelatuje.
Zniszcz to działo przeciwlotnicze.
Które?
No widzisz, tam są moje zwłoki, palo się.
Pomszczę cię. Halo się? A
Te najbliżej działka przeciwlotniczego. Najbliżej lotniczego.
widzę to działo.
Widzisz? To jest to po prawej od zwłok moich.
Widzę, widzę.
Zniszcz je. Zniszcz je, zniszcz je.
Lecę. Ty czekaj, bo tu mam...
Furman, furman. Zniszczysz. Dawaj.
Zniszczę, zniszczę. Kurde, mam...
Zaraz je zniszczysz.
Lipę, nie, nie mam lipy.
<clears throat> Nie ma lipy.
Czekaj, to nie wiem teraz które, bo zniknęło mi twoje... Twoje truchło mi zniknęło.
Te po lewej. To po lewej działko jest jeszcze? Tu, o, tu. A, nie ma, już go nie ma działka tego.
Tu? To? To?
<laughs> To? <laughs> Zniszcz wszystkie. Nie, masz fu.
Fuck, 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 fuck. Trafienie krytyczne i... Nie!
Dostałeś?
Ej, sam bym się... Dobra, samo zniszczenie.
<laughs> Nice!
Pięknie. O fuck, mam plecy.
Masz dwa razy plecy, mówiłeś.
Dwa razy plecy. O, dobra. Poniszczę trochę jednostek naziemnych.
Niszcz. Lecisz, dawaj! Smorąg, lecisz!
Smorąg!
Smorąg, smorąg.
Ui, trafienie razy dwa!
<clears throat>
Ja już padam powoli, czuję.
Nie, nie padasz, masz razy 6 trafienia, razy 7. Nie spadniesz!
Trzy, kurde, co się dzieje? Nie mam.
Weź wyląduj u nich na lotnisku.
Czekaj, gdzie jest ich lotnisko?
Co cię goni w ogóle? IU4?
Czekaj, otwieram klapy.
Jestem samolotem.
Jestem samolotem. Kurde, nie wykręcę tego gościa, co mam nogę na plecach.
Nie, zatrzymaj się, zwolnij po prostu.
Zwolnić. Fuck, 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 fuck. Czekaj, czekaj, tracę. Nie mogę, bo skrzydło mam rozdupcone.
Co? Skrzydło, skrzydło, o, ten ból, gdy skrzydło jest zdupione.
A.
<laughs>
Nikt tak nie wylądował breakdance'em jak ja.
Patrz, sam kadłub został.
Swag. <laughs> To jest wszystko obliczone, kolego.
<laughs> Zostało ci coś jeszcze?
Jeszcze jeden samolot, AG-20. Kina. Kina ma.
Co?
No.
Co jeszcze naprawdę? Jeszcze ci coś zostało?
Nie, A20G, przepraszam.
No. Helka lata, Tajfun nie lata.
To Tajfun nie lot?
Nie, na bazie zostało. He, inna kina lata, Ła5, MiG.
Dobra, lecę. Ale mam bombów. 4 bomby tylko?
<clears throat> Furman, A20G30, Hawak.
Czerwony, normalnie kamuflaż Crimson z BFA.
Też mam takiego. Chyba kamuflaż Związku Radzieckiego, hehe.
Kamuflaż Red October, kurde.
Czerwony. Wiesz co zrób?
Nie zrobisz tego.
Nie zrobię, masz rację.
Ale nie zrobisz, nie?
Nie zrobię, naprawdę, nie umiem.
Dawaj, chodź tak na zakończenie odcinka, zrób coś.
Harakiri?
Nie, inne wakizashi. Ogólnie mógłbyś zniszczyć cel naziemny, nie? Taki masz przed sobą.
A właśnie tak lecę.
Ale mógłbyś go zniszczyć w dosyć niecodzienny sposób. Czyli zrzucając bomby i wlatując w niego jednocześnie, albo nad nim, tak że ci skrzydło fajnie rozerwało.
O kurczę. No dobra, czekaj.
Albo ten drugi punkt naziemny, ten pierwszy możesz zniszczyć jedną bombą, nie? Jeżeli trafisz.
On się przyda. Jeżeli trafię, właśnie, to jest ten ból.
Bo ty masz dwie, nie?
4.
A, to dobra, to możesz dwie użyć nawet.
No, zobaczymy. U. I o!
Jeszcze po lewej i ten po lewej możesz w takim razie tak zniszczyć.
Dobra, czekaj. O kurde, czekaj, leci mi w górę za bardzo. Co się dzieje? Ej, gdzie jest tym po lewej?
Co? Lol. Był.
Był.
Tu po lewej był.
Tu po lewej. Ej, czekaj, bo to wygramy jeszcze.
<laughs> Ej, no tak. Mogliby...
Wygraliśmy.
<clears throat> Nie, remis.
Bombardier! Zniszczył najwięcej celów naziemnych.
<laughs> To dzięki temu, że zniszczyłeś właśnie ten jeden cel. To dzięki temu, że się mściłeś na działkach przeciwlotniczych.
Kurde!
Ja ci mówię, przegrana.
A no jaka przegrana, przecież wygraliśmy.
Przegrana.
Było widać! A tak na cel naziemny.
Przegrana.
20 kafli.
Kup wszystkie zbadane.
Wow. Nieudana misja? Serio? Ja myślę, że wygraliśmy.
No tak. No nie, no mówiłem ci.
Ej, ale szajs. No przecież my mieliśmy ten. Zniszczyliśmy wszystkie ich cele.
<laughs> No i co z tego?
Ale szajs.
No i to jest takie, no i co z tego?
I płakłem.
<laughs> No i co? <clears throat> Smutek. No i dobra, w tym odcinku to było na tyle.
Tak bardzo.
Jeszcze raz możecie dać łapki, pisać, czym chcecie, żebym zagrał, czy bitwa historyczna, czy może jeszcze więcej łapek i realistyczna, ale to może na kolejny raz, jeżeli się spiszę. Dzisiaj gra ze mną Foorman.
No hej.
Dzięki za oglądanie i <clears throat> na razie.
Mhm.